Akcja weź szalik na mecz powiodła się, blaszok nabity i z kibicami, z szalikami. Hymn Gieksy odśpiewany przez kibiców zarówno z Blaszoka, jak i trybuny głównej. Atmosfera w Katowicach do piłki nożnej w ostatnich tygodniach jest bardzo dobra. Nie zmąciła tego nawet ta porażka jedna z GKS-em Tychy. Właśnie w tej chwili mecz się rozpoczął i stronę Floty Świnoujście będzie próba dośrodkowania w pole karne. Budziłek. Oj, ależ było blisko teraz już, żeby już w 15 sekundzie goście objęli prowadzenie. Pod nasze pole karne jest dośrodkowanie, tak jest około 40 metrów. Piłka w narożniku pola karnego, z lewej nogi będzie uderzał jeden z zawodników. Tak jest, Budziłek musi bronić kolejny strzał. Tomasz Wróbel. Krótko rozegrana piłka w pole karne, wycofana teraz do Dudy. Duda w narożniku pola karnego, tak jak z Olimpią Grudziądz uderza. Zablokowana piłka przez rywala, jeszcze jest Pitry. Po nodze przeciwnika uderza i mamy kolejny rzut rożny. Znów krótko rozegrany. Jest teraz Rafał Pietrzak z narożnika pola karnego, dośrodkowanie, główka. Było blisko teraz, któryś z naszych zawodników uderzał. Akcja Gieksy teraz, Fonfara ma na lewej stronie Wołkowicza, ale jednak troszeczkę zwolnił akcję. Cały czas Fonfara przy piłce, jest 30 metrów od bramki. Fonfara, czy będzie uderzał z dystansu? Uderza na bramkę! Niezły strzał Grzegorza Fonfary. Fonfara do Pitrego. Pitry z dystansu nie, oddaje do Wróbla. Wróbel w polu karnym, uderza Wróbel na bramkę, ale niecelnie. Krzysztof Sławomira Dudy, jest Pitry na lewą stronę do Wołkowicza. Wołkowicz jest teraz na wysokości 16 z lewej strony. Będzie próba dośrodkowania Wołkowicza. Dobrze, uratował się, żeby piłka nie uciekła poza boisko. Wycofuje do Pietrzaka. Pietrzak do Dudy. Duda, 25 metr. Duda uderza z dystansu. I ależ teraz było blisko, piłka po rykoszecie zaczęła gwałtownie opadać. Najpierw lecąc do góry. Pietrzak do Dudy. Duda może trzeci raz uderzy z 25 metrów, ale tym razem już bardzo niecelnie. Ale brawa za... Tak też się dzieje, musi Budziłek być czujny, wybija tę piłkę Przemysław Pitry przed pole karne, ale cały czas rywale przy piłce, będzie strzał z powietrza z dystansu, ale niecelny sezonu. Jurkowski do Wróbla, Wróbel dobrze przyjął piłkę, Wróbel z dystansu będzie uderzał teraz, uderzy Wróbel za wysoko. Marek Kopałacz w pole karne, jest dośrodkowanie, piłka przeszła nad głowami wszystkich, ale było groźnie, teraz jeszcze musi Budziłek łapać piłkę. Wróbel mija linię środkową boiska, ale więcej piłkarzy do przodu teraz, bo troszeczkę się wycofali. Pitry ma Wołkowicza, ma też Czerwińskiego na prawej stronie. Podanie właśnie do Czerwińskiego. Co zrobi Alan? Będzie chyba dośrodkowywał lewą nogą w pole karne. Pitry głowa, próbuje zgrać bardziej niż strzelać do Fonfary. Fonfara jeszcze! No Pitry Tutaj powiem szczerze, bardzo mi się spodobała jego decyzja.
Grzegorz Fąfara.
Teraz przerzut na lewą stronę. Nie udaje się rywalowi przechwycić tej piłki. Pietrzak ma 1 na 1 pojedynek. Mija przeciwnika, będzie dośrodkowanie w pole karne i wnioskuje rywal, ale jest jeszcze Cholerzyński, uderza, ale zablokowany. Szkoda tej sytuacji. Jeszcze Pietrzak próbuje powalczyć, ale Fałżyński, idzie Wołkowicz. Nie udało się Wołkowiczowi tej piłki przechwycić. I prawą stroną teraz Flota na wysokości naszego pola karnego będzie dośrodkowanie po ziemi. Ratuje sytuację Adrian Jurkowski. Na prawą przerzuci do Czerwińskiego, tak jest. Jest Czerwiński na wysokości pola karnego. Czy będzie się wdzierał w pole karne? Po ziemi dośrodkowanie, jest tam szansa, jest! Wołkowicz nad poprzeczką. Niedobrze ułożył piłkę. Nogę do piłki. Tak też się dzieje. Piłka gdzieś na 16 metr, główka przedłużona. Może być groźnie tam w polu karnym, jest jeden z rywali, uderza głową na bramkę Budziłka, ale będzie próba dośrodkowania, tam jest, już czeka na piłkę Arifowicz, jest dośrodkowanie, trzeba uważać, piłka przechodzi jeszcze jednego zawodnika, dobra interwencja Rafała Pietrzaka, jeszcze strzał z dystansu, oj, ależ znokautowany teraz Adrian Jurkowski w naszym polu karnym, dostał potężną bombę prosto w twarz, miejmy nadzieję, że nic groźnego. Nic groźnego tu się nie przydarzy. No mamy tutaj teraz, wzywane są służby medyczne.
Na boisku leży gracz GKS-u po tym potężnym strzale zawodnika Floty.
Znokautowany nasz zawodnik.
Miejmy nadzieję, że za chwilkę będzie mógł kontynuować grę.
No, oby tutaj wszystko będzie było w porządku.
Ja Państwa powrótu.
Strzał z dystansu mocny. Prosto trafił w Jurkowskiego, który wstał już jednak i biegnie i będzie mógł chyba kontynuować grę.
Adrian Jurkowski za chwilę pojawi nam się znowu na murawie.
Na pewno oszołomiony, ale widać, że twardy. Wróbel, dośrodkowanie. Jest tam zamieszanie w polu karnym, jest Dudak, piętką wycofuje, jest Mateusz Kamiński był blisko, ale jeszcze Gieksa. Pietrzak z dystansu uderza, ale nad poprzeczką, niecelnie.
Rafał Pietrzak.
Do Czerwińskiego, ten do Janusza Gancarczyka. Gancarczyk na prawej stronie na wysokości pola karnego. Gancarczyk wdziera się pole karne, podaje do Pitrego, Pitry. Jest 16 metr, uderzy technicznie z dystansu, ale niecelnie. Ale już widać było dobra akcja na prawej stronie Janusza Gancarczyka. Właśnie do niego piłka na klatkę, to bardzo dobrze przyjął Gancarczyk, podaje do Fofary. Fofara na 16 metrze, Fofara jest w polu karnym, uderza! Dobra próba Grzegorza Fofary, on musiał to zrobić. Pitry teraz ma na prawej Gancarczyka. Pitry jest już w pobliżu pola karnego, podaje do Gancarczyka, ten na wysokości 16. 1 na 1 pojedynek, będzie wbiegał w pole karne. Gancarczyk już jest w polu karnym, ostry kąt, wycofuje Pitry, mija przeciwnika, Pitry uderza, zablokowany. Bardzo dobra sytuacja. Czerwiński teraz, jeszcze do Fofary. Fofara, ale traci piłkę. To by był strzał bezpośredni na bramkę. Fofara z Pitrem. Fofara uderza na bramkę po rykoszecie piłka, ale prosto w ręce Ferenca.
Grzegorz Fąfara.
Jest szansa na kontrę, Fąfara. Fąfara na środku ma tutaj Pitrego. Pitry, minie przeciwnika bardzo dobrze. Pitry ma Wróbla z prawej strony, Wróbel. Szuk biegnie w pole karne. Tomasz Wróbel minie przeciwnika. Tomasz Wróbel uderza, zablokowany. Dobra kontra naszego zespołu. Dobry powrót Gaca ale nie udało mu się tej piłki przechwycić. Prostopadłe podanie, dobrze, Alan Czerwiński. I ruszaj z kontrą teraz. Tomasz Wróbel. Wróbel do środka do Pitrego. Pitry ma tam na lewej Rafała Pietrzaka, ale prostopadle wybiera Goncerza. Goncerz! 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 1-0! Kapitalne prostopadłe podanie i będziemy zaraz kołyskę mieli pewnie. Po 1-0 prowadzi Gieksa. Fantastyczne prostopadłe wypuszczenie Przemysława Pitrego, a Grzegorz Goncerz ciupnął tylko piłkę i po bramkę Bartłomiej Kolibogowski, szczęśliwy ojciec z tego tygodnia. Dla niego kołyska tutaj od naszych piłkarzy. Gieksa prowadzi 1-0. Tak jest. Nasze pole karne, piłka teraz może być groźne zamieszanie, będzie 1-1. Flota wyrównuje. 81. minuta spotkania i goście doprowadzają do wyrównania.
A w 81. minucie spotkania mamy drugą bramkę w tym meczu.
I teraz rozpoczyna się racowisko na Blaszoku. Sektor A, sektor D, folia,
Jeszcze raz przypomnę kibicom, że używanie środków pirotechnicznych jest zabronione.
także inne środki pirotechniczne, nie tylko race tam widzę.
Podpalania innych tego typu środków jest karalne, normalnie to naprawdę grozi poważnymi sankcjami dla klubu oraz dla osób, które ten zakaz łamią.
Zamaskowane twarze chronią nas przed zakazem. Dziękujemy Bogu, że wciąż jesteśmy, że wciąż działamy razem. Taki jest przekaz całej tej oprawy.
Także bardzo proszę, aby mieli to na uwadze i zachęcam wszystkich do gorącego, kulturalnego dopingu dla swoich piłkarzy.
Na Blaszoku mamy teraz racowisko i podnoszone do góry, podnoszona będzie sektorówka na tle tych. Także gratulujemy UG 2003, UG 03 tych 10 lat opraw i wprowadzania kolorytu na stadionie Przybukowej i nie tylko. Wbrew władzom, ale teraz podanie do Pitrego. Pitry jest na wysokości pola karnego, Pitry z prawej strony, dośrodkowanie jest zablokowany, rzut rożny dla Gieksy. Powolutku ta flaga jest, ta folia jest, czy flaga taka wnoszona na dach Blaszoka. Race się palą, race świecą. I brawa tutaj od trybuny głównej za tą oprawę. Tymczasem mamy rzut, że mamy fajerwerki tutaj z okazji dziesięciolecia Ultras GieKSa.
Cały stadion teraz świętuje to dziesięciolecie i też cały ten dobry sezon, a race palą się cały czas na Blaszoku, tak jak i wcześniej. Aut dla Floty, dośrodkowanie w pole karne, zamieszanie tam, trzeba wybić tę piłkę. Od bramki Budziłek. Za Grzegorza Fonfarę wchodzi Michał Zieliński.
W drużynie Gieksy boisko opuszcza Grzegorz Fonfara z numerem 8. Dziękujemy mu bardzo serdecznie za grę. Jego miejsce w linii wszedł z numerem 25 Michał Zieliński.
Także 3 minuty do końca spotkania i Michał Zieliński ma szansę się zaprezentować. Goncerz teraz faulowany tutaj, gdzieś na 25 metrze. Szybko wykonany Gancarczyk, szansa wzdłuż bramki, no źle Janusz Gancarczyk.
Janusz Gancarczyk.
Ajajaj. Do Goncerza, Goncerz ma na prawej Czerwińskiego, właśnie do niego piłka, jest też szeroko ustawiony Janusz Gancarczyk. Czerwiński dośrodkowanie w pole karne, wyskakuje Forel 3-3. Jest Jurkowski, czy jeszcze pozwoli jedną akcję zagrać arbiter? Duda, długą piłkę, nie, koniec. Koniec meczu.
I w tym momencie piłkę Floty ma Tomasz Grabowski.
GKS Katowice remisuje z Flotą na koniec roku.
Zakończył pojedynek Gieksy z Flotą Świnoujście.
Gieksa nie jest liderem.
Wynik remisowy 1-1.
Nawet na chwilę.